Witajcie, Ciche Ludzkie Powitanie. Zanim przejdziemy do kolejnego rozdziału tej niesamowitej historii, nie zapomnijcie zapisać się na kanał Ciche Ludzkie Powitanie i aktywować dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego z naszych filmów i pomóc naszym treściom dotrzeć do większej liczby osób, które również uwielbiają dobre historie. Była środa, osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina czternasta trzydzieści. Na strzelnicy wojskowej w Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych w Poznaniu panowała typowa atmosfera intensywnego treningu. Długa hala o długości stu metrów z betonowymi ścianami pokrytymi materiałem dźwiękochłonnym wypełniona była charakterystycznym zapachem prochu, oleju do broni i betonu. Fluorescencyjne lampy rzucały ostre, białe światło na dwadzieścia stanowisk strzeleckich, z których większość była zajęta przez rekrutów przechodzących zaawansowane szkolenie. Głośne echo strzałów odbijało się od ścian, mieszając się z rozkazami instruktorów i odgłosami przeładowywania broni. Na ścianach wisiały plakaty przedstawiające prawidłowe pozycje strzeleckie, zasady bezpieczeństwa i regulamin strzelnicy. Ogromna tablica elektroniczna pokazywała wyniki poszczególnych strzelców, a system wentylacyjny pracował na najwyższych obrotach, usuwając dym i opary. Na stanowisku numer siedemnaście, najbliżej końca hali, stała młoda kobieta, która przyciągnęła uwagę czterech rekrutów trenujących na sąsiednich stanowiskach. Była to drobna brunetka o wzroście około sto sześćdziesiąt centymetrów, wyglądająca na nie więcej niż dwadzieścia osiem lat. Jej ciemne włosy były związane w luźny kucyk, który nie do końca przystawał do wojskowej precyzji, a na jej twarzy o delikatnych rysach nie było śladu makijażu, zgodnie z regulaminem, ale w sposób, który sprawiał, że wyglądała młodziej niż prawdopodobnie była. Mundur, który nosiła, wydawał się być o jeden numer za duży. Spodnie były nieco za długie, kurtka wisała luźno na ramionach, a buty bojowe wyglądały na niewłamane. Wszystko wskazywało na to, że była nowa w służbie. Na kołnierzyku miała oznaczenie szeregowego, najniższego stopnia w polskiej armii, a na ramieniu naszywkę z napisem Nowak, nazwisko tak powszechne, że mogło należeć do każdego. Kobieta trzymała karabin szturmowy Beryl W Z sześć, podstawową broń polskiej piechoty, w sposób, który doświadczonym okom wydawał się niepewny i amatorski. Jej postawa była nieco sztywna, jakby nie była przyzwyczajona do ciężaru broni. Oddychała płytko, a jej ruchy były powolne i ostrożne, jak kogoś, kto dopiero poznaje sprzęt. Czterech rekrutów obserwujących ją z sąsiednich stanowisk reprezentowało typową mieszankę młodych mężczyzn, którzy przeszli już podstawowe szkolenie i czuli się pewnie w swojej roli żołnierzy. Pierwszy z nich, szeregowy Marcin Kowalski, dwudziestodwuletni blondyn z Gdańska, był synem rybaka, który wstąpił do wojska, żeby udowodnić sobie i światu, że może być kimś więcej niż tylko kontynuatorem rodzinnej tradycji. Miał za sobą trzy miesiące intensywnego treningu i uważał się już za doświadczonego żołnierza. Na jego mundurze błyszczały odznaki za celność strzelecką, które zdobył podczas podstawowego szkolenia. Był wysoki, umięśniony i miał w sobie pewność siebie charakterystyczną dla młodych mężczyzn, którzy właśnie odkryli swoje możliwości. Drugi, szeregowy Piotr Wiśniewski, dwudziestoczteroletni szatyn z Warszawy, pochodził z rodziny wojskowej. Jego ojciec służył w Gromie, a dziadek był weteranem z czasów komunistycznych. Piotr czuł się zobowiązany do kontynuowania rodzinnych tradycji i był szczególnie krytyczny wobec osób, które jego zdaniem nie spełniały wysokich standardów wojskowych. Miał ostrą, inteligentną twarz i spokojny sposób mówienia, ale w jego oczach zawsze czaiła się ocena innych. Trzeci z grupy, szeregowy Tomasz Zieliński, dwudziestotrzyletni rudowłosy chłopak z Krakowa, był najbardziej rozmowny i żartobliwy. Pochodził z wielodzietnej rodziny robotniczej i wstąpił do wojska, żeby zapewnić sobie stabilną przyszłość. Był średniego wzrostu, ale bardzo zwinny i szybki w reakcjach. Jego specjalnością było rozbrajanie min, ale na strzelnicy również radził sobie bardzo dobrze. Czwarty, szeregowy Paweł Adamczyk, dwudziestopięcioletni najstarszy z grupy, był byłym mechanikiem samochodowym z Łodzi, który dołączył do armii po rozwodzie, szukając nowego sensu życia. Miał potężne ramiona po latach pracy z kluczami, a jego dłonie były pokryte bliznami po drobnych urazach warsztatowych. Był najbardziej doświadczony praktycznie i często przyjmował rolę nieformalnego lidera grupy. Wszyscy czterej spędzili razem ostatnie miesiące, przechodząc przez piekło szkolenia podstawowego, budując więzi braterstwa i wzajemnego zaufania. Byli dumni ze swoich osiągnięć i coraz bardziej pewni swojej roli jako przyszłych obrońców ojczyzny. Popatrzcie na tę nowicjuszkę, szepnął Marcin Kowalski do swoich kolegów, wskazując głową w kierunku kobiety na stanowisku siedemnaście. Jego głos był pełen rozbawienia i lekceważenia. Wygląda, jakby pierwszy raz w życiu trzymała broń w rękach. Piotr Wiśniewski odłożył swój karabin i przyjrzał się uważniej. Rzeczywiście, spójrz na jej postawę. Stoi jak cywil na pierwszym dniu w wojsku, a ten mundur wygląda, jakby pożyczyła go od starszego brata. Tomasz Zieliński zaśmiał się cicho. Zakład o paczkę papierosów, że nie trafi nawet w tarczę z tej odległości. Ta dziewczyna wygląda, jakby bardziej pasowała do biura niż na strzelnicę. I Paweł Adamczyk, jako najstarszy i najbardziej doświadczony, przyjął ton opiekuńczego starszego brata. Może powinniśmy jej pomóc? Widać, że się męczy z tym sprzętem. Pewnie instruktorzy nie mieli czasu jej wszystkiego wytłumaczyć. Ale w jego głosie słychać było nutę wyższości, która zdradzała, że jego pomoc byłaby raczej okazją do pokazania własnych umiejętności niż szczerą chęcią wsparcia. Kobieta na stanowisku siedemnastym, która w rzeczywistości była major Katarzyna Nowak, trzydziestoczteroletnią instruktorką snajperską z dziesięcioletnim doświadczeniem bojowym, w tym trzema rotacjami w Afganistanie, kontynuowała swoje pozornie amatorskie przygotowania do strzału. Był to element starannie zaplanowanego testu, którego celem była ocena postaw i zachowań młodych rekrutów wobec kolegów, którzy wydawali się słabsi lub mniej doświadczeni. Katarzyna specjalnie dobrała za duży mundur i zachowywała się tak, jakby była niepewna i niedoświadczona. Jej prawdziwy stopień i tożsamość były ukryte pod fałszywymi dokumentami szeregowego Nowak, a jej legendarne umiejętności strzeleckie były starannie maskowane niezręcznymi ruchami i pozornym brakiem pewności siebie. W rzeczywistości major Nowak była jedną z najlepszych snajperek w polskiej armii. Jej rekord personal best to trafienie w cel wielkości monety z odległości osiemset metrów w warunkach bojowych. Uczestniczyła w kilkudziesięciu operacji specjalnych, a jej umiejętności w walce wręcz były równie imponujące, jak jej talent strzelecki. Ale dzisiaj udawała przestraszoną nowicjuszkę. No dalej, chłopaki, powiedział Marcin, wstając ze swojego stanowiska. Chodźmy jej pokażemy, jak to się robi naprawdę. To nasza powinność jako starszych kolegów. Pozostali trzej skinęli głowami i wszyscy razem podeszli w kierunku stanowiska siedemnaście, nie zdając sobie sprawy, że właśnie popełniają jeden z największych błędów w swojej dotychczasowej karierze wojskowej. Czterech rekrutów zbliżało się do stanowiska numer siedemnaście, z mieszaniną pewności siebie i paternalistycznej życzliwości, która często charakteryzuje młodych mężczyzn przekonanych o swojej wyższości. Ich kroki odbijały się rytmicznie od betonowej podłogi strzelnicy, zagłuszając częściowo hałas wystrzałów z innych stanowisk. Atmosfera była gęsta od dymu prochowego i napięcia, które wkrótce miało się jeszcze bardziej nasilić. Katarzyna, udająca niepewną rekrutkę, zauważyła ich zbliżanie się kątem oka, ale nie przerywała swoich starannie wyćwiczonych amatorskich przygotowań do strzału. W duchu liczyła każdy ich krok, analizowała ich postawy ciała, sposób poruszania się i wzajemne dynamiki w grupie. To była dla niej cenna informacja o charakterach i potencjalnych reakcjach każdego z nich. Marcin Kowalski, jako pierwszy, zatrzymał się tuż za jej prawym ramieniem, na tyle blisko, żeby mogła poczuć ciepło jego ciała i zapach wody po goleniu. Jego ton był przyjacielski, ale z wyraźną nutą protekcjonalności. Cześć, jestem Marcin, widzę, że masz problemy z berylem. To nie jest łatwa broń dla początkujących. Ma swoje kaprysy i trzeba znać kilka sztuczek, żeby z niej dobrze strzelać. Piotr Wiśniewski stanął po jej lewej stronie, blokując częściowo jej pole widzenia. Piotr Wiśniewski. Mój ojciec służy w jednostkach specjalnych, więc trochę się znam na broni. Mogę ci pokazać prawidłową pozycję. Widzę, że trzymasz kolbę trochę za nisko. Tomasz Zieliński i Paweł Adamczyk zamknęli krąg, stając przed nią i za nią, tworząc formację, która mogła być odebrana jako otoczenie. Zieliński uśmiechnął się szeroko. Tomasz, a to jest Paweł.
Wskazał na najstarszego z grupy. Razem przeszliśmy przez szkolenie podstawowe i możemy ci przekazać kilka cennych wskazówek. Nie ma się czego wstydzić. Każdy kiedyś zaczynał. Katarzyna odwróciła się lekko w ich stronę, utrzymując maskę niepewności i wdzięczności za pomoc. Jej głos był cichy, nieco drżący. Dzięki. Naprawdę doceniam pomoc. Rzeczywiście trochę się męczę z tym sprzętem. Jestem Ania Nowak. Dopiero zaczęłam służbę. Paweł Adamczyk skinął głową z wyrazem ojcowskiej aprobaty. Nie ma sprawy, Aniu. Wszyscy byliśmy kiedyś na twoim miejscu. Ale powiedz mi, czy ktokolwiek pokazał ci, jak właściwie przygotować broń do strzału? Sięgnął w stronę jej karabinka, ale Katarzyna wykonała subtelny ruch, odsuwając broń o kilka centymetrów. Instruktor pokazał mi podstawy, ale tak szybko. Trudno było wszystko zapamiętać. Marcin zaśmiał się. Instruktorzy mają zawsze za mało czasu, ale my mamy. Pokaż, jak celować zamierzasz. Poprawimy ci postawę. To był moment, w którym sytuacja zaczęła przybierać niepokojący obrót. Czterech młodych mężczyzn, pełnych pewności siebie i przekonanych o swoich dobrych intencjach, zaczęło faktycznie otaczać kobietę, która wydawała im się słabsza i potrzebującą pomocy. Katarzyna uniosła karabin w kierunku tarczy oddalonej o dwadzieścia pięć metrów, celując w sposób, który w oczach rekrutów wyglądał na niepewny i nieprofesjonalny. W rzeczywistości jej postawa była perfekcyjna, ale zamaskowana subtelnymi niedoskonałościami, które sprawiały wrażenie amatorszyzmu. O nie, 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 przerwał jej Piotr, kładąc rękę na lufie karabina i opuszczając ją. Trzymasz kolbę za nisko, łokcie masz źle ustawione, a twoja noga prawa jest za bardzo wysunięta do przodu. Tomasz dołączył do komentarza. I spójrz na swój chwyt. Palce masz zbyt napięte. Broń musisz trzymać pewnie, ale nie kurczowo. To nie wąż, który ci ucieknie. Wszyscy czterej mężczyźni teraz aktywnie korygowali jej pozycję, dotykając jej ramion, rąk, łokci. Każdy dotyk był technicznie uzasadniony jako instruktaż, ale łączny efekt był przytłaczający i inwazyjny. Pozwól, że ci pokażę, powiedział Paweł, próbując wziąć karabin z jej rąk. Najlepiej się uczy, widząc prawidłową demonstrację. To był moment, w którym Katarzyna po raz pierwszy pozwoliła sobie na subtelne ostrzeżenie. Jej uchwyt na broni się nieznacznie wzmocnił, a w jej głosie pojawiła się nuta, która wnikliwy obserwator mógłby rozpoznać jako sygnał ostrzegawczy. Dzięki za pomoc, ale myślę, że powinnam sama spróbować. Instruktor powiedział, że najlepiej uczyć się przez praktykę, ale rekruci byli zbyt pewni siebie i zbyt skupieni na swojej roli pomocnych starszych kolegów, żeby zauważyć zmianę w jej tonie. Marcin poklepał ją po ramieniu w geście, który miał być przyjacielski, ale był zbyt familiarski. Nie bądź uparta, Aniu. Naprawdę wiemy, co robimy. Spójrz na nasze wyniki strzeleckie. Wskazał na elektroniczną tablicę wyników. Wszyscy jesteśmy w górnej dziesiątce. Piotr dodał. Mój ojciec zawsze mówił, że duma poprzedza upadek. Nie ma nic złego w przyjmowaniu pomocy od bardziej doświadczonych. Atmosfera stawała się coraz bardziej napięta, chociaż rekruci tego nie zauważali. Inni strzelcy na strzelnicy zaczęli rzucać ciekawe spojrzenia w kierunku stanowiska siedemnaście, gdzie rozgrywała się ta niewinna z pozoru, ale rosnąca w napięciu scena. Tomasz, najmłodszy i najbardziej lekkomyślny, pozwolił sobie na komentarz, który przekroczył granicę dobrego smaku. Poza tym dziewczyny zwykle potrzebują więcej czasu na naukę strzelania. To nie wasza wina, po prostu macie inne predyspozycje. Lepiej radźcie sobie z innymi rzeczami. Paweł skarcił go spojrzeniem. Tomek, nie bądź seksistowski, ale rzeczywiście, Aniu, broń palna to poważna sprawa. Źle obsłużona może być niebezpieczna nie tylko dla ciebie, ale dla wszystkich wokół. Katarzyna poczuła, jak jej cierpliwość zaczyna się kończyć. To, co zaczęło się jako niewinny test charakterów młodych żołnierzy, przekształcało się w coraz bardziej problematyczną sytuację. Rekruci nie tylko ją lekceważyli, ale też zaczynali być coraz bardziej natarczywi i inwazyjni. Posłuchajcie, zaczęła, ale została przerwana. Nie, to ty posłuchaj, powiedział Marcin, jego ton stał się bardziej autorytatywny. Jesteśmy tutaj już od miesięcy, wiemy co robimy, a ty jesteś nowa i wyraźnie potrzebujesz pomocy. Piotr skinął głową. Dokładnie, pokaż nam, jak zamierzasz strzelać, a my ci powiemy, co robisz źle. To dla twojego własnego dobra. Tomasz dodał z ironią, a może nawet uda ci się trafić w tarczę za pierwszym razem, jeśli posłuchasz naszych rad. E Paweł, próbując zachować pozory opiekuńczości, ale w rzeczywistości będąc równie paternalistyczny jak pozostali, powiedział: Aniu, nie bierz tego do siebie, po prostu chcemy ci pomóc stać się lepszym żołnierzem. W tym momencie Katarzyna zdała sobie sprawę, że test przekroczył planowane granice. Ci młodzi mężczyźni nie tylko wykazywali się arogancją i seksizmem, ale też zaczynali być coraz bardziej agresywni w swoim pomaganiu. Podniosła wzrok z nad broni i spojrzała na każdego z nich po kolei. Jej oczy, które do tej pory wydawały się nieśmiałe i niepewne, nagle stały się bardzo spokojne i bardzo, bardzo cold. Panowie, powiedziała spokojnie, może lepiej wróćcie na swoje stanowiska. Ale jej ostrzeżenie zostało zignorowane. Napięcie na strzelnicy rosło z każdą sekundą. Czterech rekrutów, coraz bardziej pewnych swojej pozycji i prawa do pouczania młodszej koleżanki, nie zauważyło fundamentalnej zmiany w postawie kobiety, którą otaczali. Katarzyna, nadal utrzymująca maskę Ani Nowak, stała w centrum ich kręgu, ale coś w jej posuwawie ciała zaczęło się zmieniać w sposób tak subtelny, że tylko wyszkolone oko mogłoby to dostrzec. Marcin Kowalski, najbardziej arogancki z grupy, zbliżył się jeszcze bardziej, naruszając jej przestrzeń osobistą. Słuchaj, Aniu, rozumiem, że możesz czuć się zawstydzona, ale naprawdę chcemy ci tylko pomóc. Nie musisz udawać, że umiesz strzelać, gdy wyraźnie nie masz pojęcia, co robisz. Piotr Wiśniewski, syn oficera z Gromu, dodał ston wyższości. Mój ojciec zawsze mówi, że prawdziwy żołnierz nie wstydzi się przyjąć pomocy od bardziej doświadczonych kolegów. Twoja duma może być niebezpieczna dla ciebie i dla innych. Tomasz Zieliński, najmłodszy, ale najbardziej bezpruderyjny, pozwolił sobie na komentarz, który definitywnie przekroczył granicę. Może gdybyś mniej czasu spędzała przed lustrem, robiąc sobie fryzurę, a więcej na nauce obsługi broni, to byłabyś lepszym żołnierzem. Paweł Adamczyk, starający się zachować pozory mentora, ale w rzeczywistości równie paternalistyczny, ciągnął. Aniu, poważnie, daj nam tę broń. Pokażemy ci właściwą technikę, a potem będziesz mogła spróbować pod naszym nadzorem. To bezpieczniejsze dla wszystkich. I wtedy stało się to, co miało zmienić wszystko. Paweł wyciągnął rękę i położył ją na kolbie karabina Katarzyny, próbując go od niej odebrać. To był ruch, który przekroczył ostateczną granicę. Nie tylko jej przestrzeni osobistej, ale też jej sprzętu wojskowego. W tym momencie Katarzyna podniosła wzrok. To, co rekruci zobaczyli w jej oczach, sprawiło, że świat wokół nich nagle się zatrzymał. Nie były to już oczy niepewnej nowicjuszki. Były to oczy drapieżnika. Spokojne, chłodne, kalkulujące. Oczy kogoś, kto widział śmierć, zadawał ją i nie bał się jej. Oczy instruktora wojskowego z dziesięcioletnim doświadczeniem bojowym. Proszę zabrać rękę z mojej broni, powiedziała spokojnie, ale w jej głosie pojawiła się stal, która sprawiła, że wszyscy czterej mężczyźni poczuli nagły dreszcz niepokoju. Ale Paweł, zbyt pewny siebie i zbyt skupiony na swojej roli pomocnego starszego kolegi, nie posłuchał. Aniu, nie bądź dziecinna, po prostu. I wtedy rozpoczęły się najszybsze czterdzieści pięć sekund w życiu wszystkich pięciu osób na stanowisku numer siedemnaście. Katarzyna wykonała pierwszy ruch, błyskawiczny, precyzyjny, śmiertelnie skuteczny. Jej lewa ręka chwyciła nadgarstek Pawła, podczas gdy jej prawa wykonała technikę znaną w Krav Madze jako odrywanie broni. Paweł poczuł, jak jego palce zostają oderwane od karabina z siłą, która przyprawiła go o zawroty głowy. Jednocześnie jej noga wykonała zwinny ruch, podkoszając mu nogi. Paweł, najmasywniejszy z czwórki, znalazł się na ziemi w mniej niż dwóch sekundach, zanim w ogóle zrozumiał, co się dzieje. Marcin, stojący po jej prawej stronie, próbował interweniować, sięgając w kierunku swojej broni, ale Katarzyna już się obróciła w jego stronę. Kolba jej karabina trafiła go w solar plexus z precyzją chirurga, wystarczająco mocno, żeby go zneutralizować, ale nie na tyle, żeby spowodować poważne obrażenia. Marcin zgodził się podwójnie, walcząc o oddech. Piotr i Tomasz, widząc, co się dzieje z ich kolegami, próbowali koordynowany atak z dwóch stron. To był błąd. Katarzyna miała doświadczenie w walce z przeciwnikami przewyższającymi ją liczebnie, a jej trening w jednostkach specjalnych obejmował scenariusze znacznie bardziej niebezpieczne niż czterech niezdarnych rekrutów. Wykonała błyskawiczny obrót w lewo, uchylając się przed Piotrem, jednocześnie używając pędu jego własnego ruchu przeciwko niemu. Jej łokieć trafił go w punkt między szyją a ramieniem. Paralizer, który sprawił, że jego lewa ręka natychmiast zwiotczała. Tomasz, zostając sam, próbował jeszcze jednego desperackiego ruchu, ale Katarzyna już była w pełnej kontroli sytuacji. Przesunięcie nogi, przewrócenie, precyzyjny chwyt na jego nadgarstku i najmłodszy z grupy również znalazł się na podłodze. Cała akcja trwała dokładnie czterdzieści trzy sekundy. Gdy kurz opadł, Czterech doświadczonych rekrutów leżało na betonowej podłodze strzelnicy, częściowo oszołomionych, częściowo sparaliżowanych bólem, a całkowicie zszokowanych tym, co właśnie się wydarzyło. Katarzyna stała nad nimi, trzymając swój karabin w pozycji gotowości bojowej, ale nie celując w nikogo konkretnego. Jej oddech był spokojny i równy, jakby właśnie skończyła lekką gimnastykę, a nie neutralizowała czterech przeciwników jednocześnie. Panowie, powiedziała spokojnie, myślę, że to dobry moment na krótką lekcję o osądzaniu ludzi po pozorach. Marcin, wciąż walczący o oddech, wyszeptał: Kto, kto ty jesteś? Katarzyna sięgnęła do kieszeni swojego munduru i wyjęła prawdziwe dokumenty tożsamości. Odrzuciła fałszywą naszywkę Nowak i pokazała im swoją prawdziwą rankę. Major Katarzyna Kowalska, główny instruktor strzelecki tej jednostki. Specjalizacja, szkolenie snajperskie, walka w terenie zurbanizowanym, neutralizacja zagrożeń. Doświadczenie bojowe, dziesięć lat, trzy rotacje w Afganistanie, czterdzieści siedem potwierdzona eliminacji wrogów. Cisza, która zapadła, była głucha jak w grobie. Piotr, próbując podnieść się z podłogi, wyszeptał: to był test? To był test charakteru, dojrzałości i profesjonalizmu, odpowiedziała Katarzyna. Test, który właśnie spektakularnie oblaliście. Tomasz, najmłodszy z grupy, poczuł łzy napływające do oczu. My, my nie wiedzieliśmy. Właśnie o to chodzi, przerwała mu Katarzyna. Nie wiedzieliście. I zamiast zachować profesjonalizm i szacunek wobec kolegi z broni, postanowiliście pokazać swoją wyższość nad osobą, którą uznaliście za słabszą. Paweł, najstarszy z grupy, w końcu zrozumiał wagę sytuacji. Pani major, co teraz z nami będzie? Katarzyna spojrzała na każdego z nich po kolei. W jej oczach nie było gniewu, ale był w nich chłodna ocena. To zależy od tego, czego się z tej lekcji nauczycie. Witajcie, ciche ludzkie powitanie. Zanim przejdziemy do finałowego rozdziału tej niesamowitej historii, nie zapomnijcie zapisać się na kanał Ciche Ludzkie Powitanie i aktywować dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego z naszych filmów i pomóc naszym treściom dotrzeć do większej liczby osób, które również uwielbiają dobre historie. Atmosfera na strzelnicy całkowicie się zmieniła. Hałas wystrzałów z innych stanowisk wydawał się teraz odległy i nieistotny. Czterech rekrutów powoli podnosiło się z betonowej podłogi, każdy z nich borykając się nie tylko z fizycznym dyskomfortem, ale przede wszystkim z ogromnym wstrząsem psychicznym. Ich świat, w którym byli doświadczonymi żołnierzami gotowymi pouczać innych, właśnie legł w gruzach. Major Katarzyna Kowalska stała przed nimi w swojej prawdziwej postaci, już nie niepewna nowicjuszka Ania Nowak, ale doświadczona oficer z imponującym rekordem służby. Jej postawa była teraz czysto wojskowa, każdy ruch precyzyjny i kontrolowany. Mundur, który wcześniej wydawał się za duży, teraz siedział perfekcyjnie, jakby magicznie dopasował się do jej sylwetki. Panowie, zaczęła, jej głos był spokojny, ale władczy. Chcę, żebyście usiedli w kręgu tutaj na podłodze. Mamy do omówienia kilka bardzo ważnych spraw. Marcin Kowalski, wciąż odczuwając skutki ciosu w solar plexus, usiadł pierwszy.
Jego twarz była blada, a w oczach malowało się zmieszanie z wstydem. Piotr Wiśniewski dołączył do niego, masując nadal obolałą szyję i ramię. Tomasz Zieliński, najmłodszy z grupy, siedział z opuszczoną głową, wyraźnie walcząc z łzami. Paweł Adamczyk jako najstarszy próbował zachować resztki godności, ale było widać, że również jest głęboko wstrząśnięty. Katarzyna usiadła naprzeciwko nich, kładąc karabin bezpiecznie na podłodze, ale w zasięgu ręki. Jej ruchy były spokojne i kontrolowane, ale wszyscy czterej mężczyźni mogli teraz dostrzec w nich śmiertelną precyzję, której wcześniej nie zauważali. Zacznijmy od podstaw, powiedziała. Czy któryś z was może mi powiedzieć, jaka jest pierwsza zasada współpracy w jednostce wojskowej? Przez długą chwilę panowała cisza. W końcu Piotr Wiśniewski, syn oficera z Gromu, odezwał się niepewnie. Wzajemny szacunek między żołnierzami? Blisko, ale nie do końca, odpowiedziała Katarzyna. Pierwszą zasadą jest założenie, że każdy żołnierz w twojej jednostce jest tam z jakiegoś powodu, że przeszedł przez jakąś selekcję, szkolenie, weryfikację, że ktoś, kto ma więcej doświadczenia niż ty, uznał go za godnego służby obok ciebie. Marcin, wciąż walcząc z oddychaniem, zapytał, ale pani wyglądała jak... jak ktoś zupełnie nowy. Wyglądałam dokładnie tak, jak chciałam wyglądać, przerwała mu Katarzyna. To była część testu. Chciałam sprawdzić, jak zachowacie się wobec kogoś, kogo uważacie za słabszego, mniej doświadczonego, potrzebującego pomocy. Tomasz podniósł wzrok. I oblaliśmy ten test, prawda? Nie oblaliście go, Tomasz. Spektakularnie go oblaliście, odpowiedziała bez ogródek. Ale to nie znaczy, że jesteście złymi żołnierzami czy złymi ludźmi. Znaczy to, że macie do nauczenia się bardzo ważne lekcje. A Paweł, próbując zrozumieć sytuację, zapytał, jakie lekcje, pani major? Katarzyna wstała i podeszła do tablicy elektronicznej pokazującej wyniki strzeleckie. Wskazała na nazwiska swoich czterech uczniów. Wszyscy macie bardzo dobre wyniki strzeleckie. Marcin, osiemdziesiąt siedem punktów na sto możliwych. Piotr, osiemdziesiąt dziewięć. Tomasz, osiemdziesiąt cztery. Paweł, dziewięćdziesiąt jeden. To są rezultaty, z których możecie być dumni. Zatrzymała się i spojrzała na każdego z nich po kolei. Ale umiejętność trafienia w tarczę to tylko jedna z setek umiejętności, które musi posiadać dobry żołnierz, a wy zachowaliście się tak, jakby była jedyną ważną rzeczą. Marcin zapytał cicho, o czym pani mówi? Mówię o ocenianiu ludzi po pozorach, o arogancji, o założeniu, że jeśli ktoś wygląda inaczej, jest młodszy albo ma inną płeć, to automatycznie jest gorszy od was. Katarzyna wróciła i usiadła ponownie naprzeciwko nich. Piotr, twój ojciec służy w Gromie. Czy kiedykolwiek opowiadał ci o swoich koleżankach w jednostkach specjalnych? Piotr zmarszczył brwi. Koleżankach? Nie, to znaczy nie sądziłem, że kobiety służą w... W Gromie służy kilka kobiet, w jednostkach rozpoznawczych, w operacjach psychologicznych, w snajperce. Niektóre z nich mają na koncie więcej udanych misji Niż większość męskich kolegów. Tomasz zapytał niepewnie, ale one to, to są wyjątki, prawda? Dlaczego miałyby być wyjątkami? Odpowiedziała Katarzyna. Bo są kobietami, bo wyglądają delikatnie, bo nie pasują do waszego wyobrażenia o tym, jak powinien wyglądać żołnierz? Paweł przełknął ślinę. My nie, to znaczy nie chodziło nam o płeć. Nie, a o co chodziło? Pani wyglądała jak, jak ktoś, kto potrzebuje pomocy. I to was upoważniało do tego, żeby mnie otaczać, dotykać mojej broni, ignorować moje prośby o pozostawienie mnie w spokoju. Cisza, która zapadła, była pełna wstydu i zrozumienia. Panowie, ciągnęła Katarzyna, to co robiliście, to nazywa się mansplaining. Założyliście, że wiecie lepiej ode mnie, czego potrzebuję i jak powinnam się zachowywać. Nie zapytaliście, czy chcę pomocy. Po prostu zdecydowaliście, że jej potrzebuję. Marcin odezwał się cicho. Ale my naprawdę chcieliśmy pomóc. Wiem. I to jest jedyny powód, dla którego nadal tutaj siedzimy i rozmawiamy, zamiast iść prosto do dowódcy jednostki z raportem o waszym zachowaniu. Wszyscy czterej poczuli ulgę, ale też strach przed tym, co mogło ich jeszcze czekać. Ale pomoc, która nie jest potrzebna ani pożądana, to nie jest pomoc. To jest dominacja. To jest próba pokazania swojej wyższości nad kimś, kogo uważacie za słabszego. Piotr zapytał, co możemy zrobić, żeby to naprawić? Możecie zacząć od nauki szacunku dla każdego żołnierza w waszej jednostce, niezależnie od tego, jak wygląda, jak długo służy, czy jak dobrze strzelania. Katarzyna wstała i podeszła do swojej broni. Teraz pokażę wam coś, co może was nauczy pokory. Wzięła swój karabin, przygotowała go do strzału i w ciągu trzech sekund oddała pięć strzałów w kierunku tarczy oddalonej o dwadzieścia pięć metrów. Gdy elektroniczny system pokazał wyniki, wszyscy czterej rekruci poczuli, jak szczęki opadają im do podłogi. Pięć dziur, jedna na drugiej, w samym środku tarczy. Idealny wynik. To jest rekord tej strzelnicy, powiedziała spokojnie. Trzymam go od sześciu lat, Tomasz wyszeptał. Niemożliwe. Możliwe, jeśli człowiek poświęci dziesięć lat życia na perfekcjonowanie swojego rzemiosła, odpowiedziała Katarzyna. Ale najważniejsze nie są te dziury w tarczy. Najważniejsze jest to, czego się dzisiaj nauczyliście. Usiadła ponownie przed nimi. Każdy z was ma potencjał, żeby stać się dobrym żołnierzem. Ale dobry żołnierz to nie tylko ten, który dobrze strzela. To przede wszystkim ten, który szanuje swoich kolegów, pomaga im, gdy potrzebują pomocy, ale też wie, kiedy się wycofać. Paweł zapytał, czy dostaniemy drugą szansę? Wszyscy dostajecie drugą szansę, ale warunkowo. Jakie są warunki? Po pierwsze, przeprosicie każdą koleżankę w waszej jednostce za swoje dotychczasowe zachowanie, jeśli było podobne do dzisiejszego. Wszyscy czterej skinęli głowami. Po drugie, przez następne trzy miesiące będziecie współpracować ze mną w projekcie integracji nowych rekrutów. Nauczycie się, jak pomagać innym bez dominowania nad nimi. Po trzecie, Każdy z was napisze raport o tym, czego się dzisiaj nauczył. Te raporty trafią do waszych akt personalnych. Marcin zapytał, a co z naszymi przyszłymi karierami? To zależy od was. Jeśli wyciągnięcie wnioski z tej lekcji, możecie zostać doskonałymi żołnierzami. Jeśli nie, cóż, zawsze możecie wrócić do swoich poprzednich zawodów. Wszyscy czterej zrozumieli powagę sytuacji. Ale jest jeszcze jedno, dodała Katarzyna z pierwszym uśmiechem tego dnia. Jeśli uda wam się przejść przez następne trzy miesiące bez podobnych incydentów, pokażę wam kilka technik, które pomogą wam zostać naprawdę dobrymi żołnierzami. Jakich technik? Zapytał Tomasz. Na przykład, jak neutralizować czterech przeciwników w mniej niż czterdzieści pięć sekund, odpowiedziała ze złośliwym uśmiechem. Po raz pierwszy tego dnia wszyscy się uśmiechnęli. A teraz wracajcie na swoje stanowiska i zastanówcie się nad tym, co się dzisiaj stało. Jutro zaczynamy prawdziwą naukę. Gdy chłopcy odchodzili, Paweł zatrzymał się. Pani major, czy mogę zadać jedno pytanie? Tak? Czy naprawdę mogłaby nas pani, to znaczy, czy gdyby to była prawdziwa walka? Katarzyna spojrzała na niego spokojnie. Paweł, to co się dzisiaj stało, to była zabawa w parku. Gdyby to była prawdziwa walka, nadal dyskutowalibyśmy nad tym, czy wezwać karetkę. Paweł przełknął ślinę i poszedł za kolegami. Katarzyna została sama, patrząc na ich oddalające się sylwetki. W jej oczach była nadzieja, że ta lekcja nie poszła na marne. Koniec.